Cześć i czołem, z tej strony tomex T M i dzisiaj gramy w grę World of Tanks. Słuchajcie, chciałbym chwilę pogadać sobie na temat, dlaczego nie są, nie pojawiają się filmiki. E, po pierwsze, chciałem nagrywać tego Batmana Arkham Asylum, ale jak się okazało, no coś nie idzie po mojej myśli. Mm. No i no po prostu musiałem konto Windows, jako że mam już założone, wszystko powinno grać, ale nie, nic nie gra. Nic nie jest tak, jak powinno być. Więc mi się nie chce na razie tam przy tym majstrować. No i później wpadłem na pomysł, żeby ponagrywać sobie trochę Battlefielda, czwórkę, trójkę i Medal of Honor Warfighter. Tych trzech gier nie można nagrywać Bandicam, no znaczy można, ale co dokładnie trzeba zrobić, żeby, żeby się dało, nie wiem, więc próbuję coś tutaj ogarnąć Frapsa albo nagrywać O B S-em. Druga sprawa to jest to, że po prostu nie chce mi się, bo z tego, no i jeszcze jest taka któraś tam opcja, że nagrywanie C S-a. Ale C S będzie chyba mi się wydaje trochę za długi. Renderowanie odcinków byłoby u mnie troszkę za długie. Jeśli tak puścili do przodu, to też pojadę. Zostawię ich samych. C S ten mistrz chyba dostał nerfa. Albo po prostu za dużo grania w Battlefielda. O kurde. Tygrys dwa. Kurde, tutaj nie wyjadę. Ja się schowam lepiej. Ho, ho, ho. Co? Za bardzo podjechali. A ja nie chciałem ich samych zostawić. Okej, Jack Tiger osiem osiem. To, to, to dobre za bardzo nie jest według mnie. Więc spokojnie z tym mogę podjąć walkę. O kurde, okej, na gąskę mi strzelił. O kurde.
O fuck. Dobra, tu mnie nic raczej nie, nie strzeli już. Ej, głupio się wystawiłem. Mhm. Boże, jakie warzywo ze mnie. Jaki ja pomidor jestem. Wolałbym być bakłażanem albo jagódką. Mhm. Kurde, nie udało się trafić. Fuck, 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 fuck. Okej. Jak to ty mi możesz strzelać? Nie, tutaj raczej nie trafię w tą płytkę. Okej, tam jest chata, ale on mi nic nie zrobił, tylko połuska. Nie wiem, zaryzykuję. O kurde, jednak mnie, on mnie tam chyba trafi. Fuck, dostałem w was, lol. Psiolupie. Ciemnie. Czy co nie? Fuck, nie mogę na niego obniżyć! God damn it. Typie. Jaki laker, nie? Niestety. Tri li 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 li. Okej. Mhm.
Броня не пробита.
Mhm. A tam nie zjadę temu L C kowi pomóc. Po co się wpakował w takie gówno? Okej.
Не пробил.
Okay. Jak go tam nie, mogłem, nie przebiłem? Ej, chodź tu, mój przyjacielu. Ej, lol, kto to tam?
Есть пробитие.
No, już cię nie ma. Dobra, zniszczony. I tam on będzie, ale nie wiem, czy będę w stanie podjąć z nim walkę. Będę, tutaj mam tego L C K jeszcze do pomocy. Okej, ja mam nad tobą przewagę. O nie. To będzie one shot, one kill, ale... Okej, o nie, no to jest jakiś nieogarnięty gościu. Nie mam... Dobra, udało się. On się obróci.
Przemilczę to. I wyjdę z, do garażu. Co to tam za odgłos mi nie dacie? Dwie klatki. Really? Really game? Ale nawet ładna jest grafika w tej grze, muszę przyznać. Tak jak się poprzyglądać temu, to nawet spoko to wygląda. Kocyk, kocyk, kocyk. Dobra. Dobra, dobra, mam ubogi garaż. Tak, tym sobie pojadę. No świetnie. Really game? Really? Nie no, według mnie, ludzie. Czy wy też uważaliście, że to jest wada wota, że losowanie jest minus plus dwa, powinno być minus plus jeden? Bo co jednak mój czołg może zrobić w takiej sytuacji? No nic. Ej lol. Co mnie nie wbiło? No i tak zaraz mnie wbije. Ja się już nie boję teraz, że mnie nie wbije. Sorry ludzie. Ej, teraz really? Gro. Ej, no nie. Nie wbiło mnie na... Dobra, ej, to jest, to jest jakieś nieporozumienie. W G, co, co to ma być? Oni? No przecież to są nowe czołgi japońskie. Proszę, proszę, proszę. <laughs> Ja widziałem, byłem w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Widziałem tam czołg T trzydzieści cztery, no bez tej wieży, wiadomo, z tą wieżą był raczej większy. I był on ogromny, naprawdę, ludzie. I jak tak obok niego stanąłem, to myślałem, że się przestraszę, nie? Taki wielki był. No to, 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 to były generalnie duże czołgi, tak? To wyobraźcie sobie, jakie tamte musiały być wielkie, bo na ekranie to tam wiecie. Jako tako to wygląda i możemy sobie pomyśleć, że w realu one są gówno. Bardzo małe. Dobra, sorry ludzie, lol, tutaj... Bo ja cię zabiję. Dobra ludzie, wracam, taki ma-, ma-, mały problem.
O, ho, ho.
Есть пробитие.
Fuck, fuck, fuck. Okej, mogę podjąć walkę z Bikermaxem.
Пробитие.
Fuck! Kurde, tam do mnie Pantera strzela. Okej, Bikerku, to może to pójdę. Nie no, ja nie mam jak się wystawić na niego. Tutaj Pantera mnie może zawsze wyjąć. To jest... Hmm. Tam czasem nic nie ma. Co się takie... O kurde.
Скорость вращения башни снижена.
T dwadzieścia pięć. No i gówno tam jednak stoi. Co ja się schowam? O kurde. O loju. Help me please. Co to za klocy jest? To kiedyś inaczej wyglądało. Ej lol, jaki klocek. Lol. No teraz to jest kloc do potęgi. To uważaj. Nie, okupują nam bazę. Co to jest? Ej lol. Naprawdę nic nie da się wymalować. No teoretycznie już jestem pod górą. Fuck! Jaki... Cu, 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 cu. Ej. Ale przecież on, on czasem nie wystrzelił przed chwilą. Dobra, to by było na tyle. Cześć i czołem, do zobaczenia w następnych odcinkach.